Siemacie, nadaje Apacz z projektu Długa Droga do Yukon Arctic Ultra napędzanego przez Old School Trail Running. Chciałem Was zaprosić do takiego zimowego nocnego review nowego bivi, które ostatnio nabyłem. Nie do końca wyszło tak, jak chciałem. Review miało być nagrywane za jasności. Niestety zatrzymały mnie sprawy służbowe. Nie mogłem w teren wyjść wcześniej. Dotarłem na miejsce noclegowe już w ciemnościach. Dodatkowo dość mocno spadła temperatura. Okazało się, że urządzenia rejestrujące dźwięki, obraz nie są w stanie sobie poradzić z taką temperaturą. Zaczęło się to wyłączać. No i dlatego to review może nie spełniać Waszych oczekiwań. Jeżeli tak jest, nagram jeszcze jedno w takich może warunkach bardziej izolowanych, w których będę mógł wszystko spokojnie opisać. Tym bardziej, że no na tym mrozie <laughs> też może momentami gadałem nieskładnie głupoty, także musicie mi wybaczyć. Mimo wszystko zachęcam do obejrzenia, a po tym jak przebrniecie przez ten film, powiem jeszcze parę uwag co do sprzętu. No i przede wszystkim to, jak tak naprawdę, czy było komfortowo, czy było w porządku w tym bivi, czy spełniło oczekiwania, no ale to już po filmie.
Siemacie, nadaje Apacz. Nocne review nowego sprzętu. Mrozik jak na razie tak około minus 13 stopni. Właśnie dotarłem na miejsce, gdzie będę obozował. Zdążyłem jedynie zrzucić na razie plecak i rakietami troszeczkę zrobić tutaj pole, żeby nam się tutaj śnieg nie panoszył. Co teraz? Przeszedłem około 15 km, w zasadzie nie pożywiałem się w tym czasie. Pierwsze zacznę od tego, że rozstawię kuchenkę. Zaraz zobaczycie, jak to zrobię. Użyję zintegrowanego systemu do gotowania akurat tutaj firmy Pingwin, litrowy kubek, wiadomo, zintegrowany palnik. I tutaj, co ciekawe, od razu w zestawie ucho. Tak jak mówię, dopiero dotarłem na miejsce obozowania. Wszystko tutaj jeszcze się wala, jeszcze tutaj dużo chodzę i dlatego, żeby przez przypadek nie potrącić gdzieś tej kuchenki, nie uszkodzić samej kuchenki, czy nie wylać po prostu zawartości, za takie ucho wieszam sobie Kuchenkę na drzewie i kiedy ja przygotowuję obozowisko, w kuchence już tutaj przygotowuję sobie wodę na jedzenie i na napój. Ponieważ dotarłem tak naprawdę dopiero na miejsce, będąc jeszcze rozgrzany po marszu, szybko przygotowuję sobie tutaj pole, ubijając śnieg rakietami. I ponieważ będzie to review, zaraz ubiorę dodatkową odzież, ponieważ no, review, jakby nie patrzeć, polega na małej aktywności, przynajmniej fizycznej, a nie na dużej ilości gadania. Jak wcześniej powiedziałem, zabrałem więcej ubrań z racji tego, że będę nagrywał review, czyli będzie to niska aktywność jednak na mrozie. Natomiast zabrałem też dzisiaj na nocleg dość cienki śpiwór. Według prognoz temperatura ma spaść do około minus 18 stopni. Ja zabrałem syntetyczny śpiwór, który ma komfort do minus 10 stopni. Natomiast dzięki temu, że zabrałem właśnie więcej ubrań, będę w stanie komfortowo przespać noc nawet w takim śpiworze. Zabrałem między innymi takie szerokie, ocieplane spodnie. To są spodnie z wypełnieniem syntetycznym. Lekki syntetyczny materiał tak samo na zewnątrz. Zamek przez całość, dzięki czemu można bez problemu założyć te spodnie na inne spodnie, ponieważ są szerokie i bez ściągania butów, ponieważ możemy rozpiąć je na całości. Kolejna sprawa, oczywiście zabezpieczenie głowy, ciepła czapka, traperka od Old School Trail Running, no i zabezpieczenie korpusu. Ściągam część odzieży, w której szedłem.
Zakładam grubą, ciepłą kurtkę puchową. Nie jest to taka typowa kurtka wspinaczkowa. Jest to kurtka typu parka z bardzo obszernym kołnierzem, dużymi kieszeniami na zewnątrz. Zabrałem ją właśnie dlatego, że będzie dużo gadania i tak samo spanie w cienkim śpiworze. Nie jest to kurtka najlżejsza, ale to też nie jest, nazwijmy to, wypad czy wyjazd, który polega na tym, żeby wszystko było najlżejsze. Na wyjazd, w którym bym bardzo dużo aktywnie chodził, ale też spał w takich warunkach, zabrałbym najprawdopodobniej cieplejszy śpiwór, natomiast lżejszą kurtkę, w której na przykład mógłbym się sprawniej poruszać na szlaku. Dzisiejsze review będzie dotyczyć holenderskiego bivi. Jest to takie bivi tworzone dla wojska. Tworzy firma, która tworzy też bivi na rynek cywilny. One zwykle różnią się tylko kolorem wtedy. To jest po prostu tanie. Pokrowiec nie jest oryginalny. Miałem po prostu taki worek kompresyjny, dlatego sobie po prostu tak umieściłem to bivi w takim woreczku. Jak to coś wygląda? Parametry, waga i wymiary bivi będziecie mieli gdzieś tutaj z boku na ekranie. Z zmarzniętymi łapami wcale nie jest tak prosto. Zestaw składa się z małego stelaża, samego bivi oraz szpilek czy śledzi. Wiadomo, w zimie lepsze będą śledzie niż szpilki. Natomiast jest to opcjonalne, nie trzeba tego stosować. Mam tutaj już wcześniej przygotowane miejsce na rozłożenie naszego bivi. Bivi można użyć też bez stelaża. Będzie to po prostu wtedy membranowy pokrowiec na śpiwór. Natomiast wiadomo, w zimie no bez izolacji od podłoża spanie nawet w bardzo ciepłym śpiworze byłoby dużym błędem. Ja zastosuję karimatę Thermaresta, też gdzieś tutaj na ekranie pojawią się parametry tej maty. Jest to mata zimowa.
To bivi od spodu ma takie paski materiału, przez które możemy przełożyć matę na zewnątrz. Dzięki temu ta mata nie będzie nam się przesuwać, nie będzie się bivi przesuwało względem naszej maty. Mata oczywiście ma stronę srebrną, no i tutaj akurat w tym przypadku niebieską. Niektórzy twierdzą, że to tym srebrnym powinno być do ciała, bo wtedy będzie odbijać. Natomiast no nie wiem, dla mnie raczej logiczne jest tą część odbijającą mimo wszystko temperaturę umieścić jednak do ziemi. No nie wiem, ja to tak widzę. Jeżeli ktoś mi mądrze jakoś wytłumaczy, dlaczego inaczej, a nie tak, no to będę wdzięczny. Przekładamy sobie taką matę przez paski, które są od spodu i obracamy nasze bivi. Bivi jest rozpinane po bocznej stronie, tak mniej więcej do ponad połowę. Także tak jak mówię, no już możemy w taki sposób, w takim bivi sobie nocować. No możemy samego bivi użyć jako taki docieplacz, kiedy na przykład jesteśmy w schronisku, czy jesteśmy pod jakąś wiatą, a nie musimy stosować, albo nie chcemy stosować tego podniesienia, no wtedy możemy to tak zastosować. Ja mimo wszystko założę Daszek. Dedykowane pętelki z oczkiem. Tak wygląda daszek. Teraz napnę bivi dodatkowo śledziami. Żeby napiąć bivi, producent przewiduje użycie 7 śledzi. Po 3 na każdą stronę. Jeden śledź jest do odciągu daszka z tyłu. Nie są to śledzie oryginalne. Oryginalnie chyba dodawane są szpilki, natomiast w zimie no, lepsze będą śledzie. Jeżeli kogoś stać, chce zmniejszać wagę, no to jak najbardziej tytanowe. Tak wygląda rozłożone bivi. Pogoda jest bezwietrzna w zasadzie, więc nawet nie będę tego odciągu daszka tak naprawdę rozstawiał. Jak mówiłem wcześniej, będę dzisiaj spał w syntetycznym śpiworze Carinthia model Brenta. Limit komfortu minus 10 stopni, ale ponieważ mam dużo ubrań, to sobie na to pozwolę. Plus myślę, że samo membranowe bivi będzie dodatkowo taką warstwą izolacyjną. Nie jest to oryginalny pokrowiec do tego śpiwora. Jest to pokrowiec od amerykańskiego śpiwora. Jest po prostu większy niż ten standardowy w modelu Carinthii. A mnie strasznie męczy zawsze zwijanie tych śpiworów w zimie, po prostu męczenie się, zimno w łapy, a my po prostu dusimy ten śpiwór i potem jest problem z włożeniem go do pokrowca. Tutaj tego problemu nie ma, ponieważ no, pokrowiec jest na tyle duży, że po prostu połyka wręcz ten śpiwór.
Dodatkowo zastosuję dzisiaj takie tak zwane prześcieradło do śpiworów Sea to Summit Reaktor wykonane z materiału Thermolit. Ono troszeczkę mnie dodatkowo dogrzeje, natomiast jest to też taka bariera, jeżeli wchodzę w ubraniu do śpiwora, które na przykład, no nie wiem, nie jest na przykład czyste do końca, czy jest troszeczkę wilgotne, no to jest to kolejna taka bariera, żeby nie brudzić śpiwora. No i dodatkowo właśnie można się dogrzać. Poza tym jest po prostu bardzo komfortowe, bardzo jest przyjemne do ciała, no fajna sprawa, w lecie też go używam. Także dzisiaj właśnie coś takiego dodatkowo zastosuję. A więc tak wygląda system do spania. Oczywiście tutaj podłożę sobie jeszcze rzeczy po to, żeby troszeczkę zrobić dodatkowo jeszcze dystansu pomiędzy materiałem bivi a głową. I tak samo w nogach. W nogi wsadzę po prostu buty w worku. Zrobią one też taki dystans, a nie będą tutaj na zewnątrz. Nie robiłem dzisiaj bardzo intensywnego wysiłku, natomiast mimo wszystko buty są odrobinę wilgotne i na pewno rano będą jak skorupy. <laughs> Także no już nie wspomnę o tym, że zakładanie takich zimnych butów jest nieprzyjemne. Więc może się zdarzyć tak, że one tak naprawdę wylądują w worku, tak naprawdę w środku śpiwora. A za chwilę naszykuję sobie ciepłe jedzenie. Niestety gwiazd nie pooglądam dzisiaj. Ciepła herbata. No i będę się szykował do snu. A rano opowiem Wam, czy noc przebiegła komfortowo i jak sprawdziło się bivi. Hej!
Dobrze, no więc jak to było z tym bivi w nocy? Temperatura była dość niska, natomiast powiem Wam, że jak dla mnie to bivi było komfortowe. Tutaj taka rzecz jeszcze, użyłem maty, którą opisywałem tam na filmie i powiem Wam, że mimo wszystko nie było tak do końca komfortowo od spodu, od dołu. Nie mówię tu o tym, że było niewygodnie, że było tam gdzieś twardo czy coś takiego. Natomiast wydaje mi się, że ta izolacja jednak mogłaby być trochę lepsza.
Myślę, że jakaś taka jeszcze cienka, może alumata, może cieniutka mata do pompowania. No już tutaj jakby wyczerpałaby temat tej izolacji, ponieważ tak od góry było mi ciepło, natomiast od dołu czułem tam gdzieś po półtorej godziny, że już mimo wszystko nie jest to takie, nie jest ciepło tak jak od góry. No i wiadomo, prawda, jak to się później kończy. <laughs> Takie rzeczy, to chyba nikomu nie muszę mówić, także myślę, że jeszcze jakiś dodatkowy podkład. Kondensacja. Powiem Wam, że spodziewałem się większej kondensacji. Ta była moim zdaniem na bardzo takim dobrym poziomie. Zdecydowanie mniejszym niż miałem do czynienia na przykład w namiotach jednopowłokowych. Także tutaj na duży plus. Bivi jest duże, tak jak było opisane w filmie, to jest rozmiar L. No jak dla mnie, prawda, na moje gabaryty naprawdę, naprawdę było wygodnie i fajnie. No to chyba tyle tak naprawdę z takich uwag. No i na to wychodzi, że jednak bivi to konkretne zastąpi przynajmniej przez najbliższy czas pożyczany od znajomego zwykle namiot jednopowłokowy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania co do filmu, jeżeli według Was to review nie wyczerpało tematu, napiszcie po prostu w komentarzu, a ja postaram się odpowiedzieć i ewentualnie, tak jak mówiłem, nagrać jeszcze jedno. A ja już żegnam się z Wami, trzymajcie się, hej.